Cześć, z tej strony Mateusz Wyciślik, witam Cię w 106 odcinku podcastu Growth Hacking po polsku, w którym opowiadam, jak w sposób skuteczny i skalowalny rozwijać swoją sprzedaż i marketing w sieci. A dzisiaj odcinek pod tytułem Marketer przyszłości, czyli dlaczego Twoja firma potrzebuje T-shaped marketera. I jeżeli słuchacie tego podcastu od dłuższego czasu, to znaczy od wielu lat albo słuchaliście pierwszych odcinków, to tam właśnie już kilka lat temu, tak naprawdę chyba w pierwszym czy drugim odcinku, pojawiał się taki temat jak T-shaped marketer, który jest takim typem marketera, który od dawna uważam, że jest potrzebny w firmach, natomiast dzisiaj mam wrażenie, jest on potrzebny jeszcze bardziej i będzie jeszcze bardziej potrzebny w przyszłości, to zaraz Wam o tym powiem. Natomiast ten odcinek nie bez powodu powstaje właśnie teraz, bo przez te potrzeby, które komunikują mi też firmy i klienci, szczególnie w Growth Planie, powstał mój taki kompleksowy 6-miesięczny kurs, który przygotowuje właśnie do pracy T-shaped marketera. Zaczynamy od specjalizacji B2B, czyli będziemy przygotowywać przez pół roku T-shaped marketerów do pracy w firmach B2B, ale oczywiście mam nadzieję, że ta pierwsza edycja nie będzie ostatnią edycją i też będą kolejne specjalizacje w przyszłości, także jeżeli słuchacie tego odcinka za jakiś czas, a interesuje Was na przykład praca jako marketer w firmach e-commerce'owych, czy bardziej takich B2C, no to być może to już też teraz za te kilka miesięcy jest. Natomiast dzisiaj mogę Was zaprosić na pierwszą edycję, tam mamy 60 miejsc. Gdy to nagrywam, to już kilkudziesięciu miejsc nie ma, natomiast 60 miejsc w pierwszej edycji dla marketerów B2B. I zapraszam tutaj oczywiście przede wszystkim marketerów, którzy chcą zdobyć nowe umiejętności i pracować w fajnych firmach B2B, bo tutaj, co jest ciekawe, mamy też propozycję pracy od razu dla absolwentów, którzy chcieliby zmienić pracę, rozpocząć pracę, ale też zapraszam przedsiębiorców, którzy chcieliby zapisać swoich marketerów. Jeżeli masz swój dział in-house'owy marketingu, no to bardzo polecam Ci, żeby swoich ludzi zapisać na ten kurs, bo będzie tam można zdobyć dużo cennych umiejętności, o których zresztą zaraz powiemy sobie w odcinku, co ten T-shaped marketer powinien umieć i dlaczego w firmie warto go posiadać. Wspomnę o tym kursie jeszcze na koniec, dlatego teraz się nie będę rozwodził. Wszystkie szczegóły oczywiście też znajdziecie w linku pod tym materiałem. No dobra, moi drodzy, to kim jest ten T-shaped marketer właściwie? Po co on nam jest w firmach, dlaczego to jest takie ważne i dlaczego znaczenie tego typu marketerów będzie rosło moim zdaniem przynajmniej na rynku bardzo mocno i dlaczego oni już dziś są bardzo potrzebni. Pierwsza rzecz, no to kim jest ten T-shaped marketer? To jest taki marketer, który ma szerokie umiejętności, to znaczy jest w stanie łączyć bardzo wiele tych klocków marketingowych, budować, realizować tak naprawdę strategię składającą się z wielu obszarów marketingu.
No i on zna dosyć szeroki, czy nawet bardzo szeroki, bym powiedział, zakres działań marketingowych, plus ma kilka takich specjalizacji, które w jego przypadku są najważniejsze, czyli jak mówimy na przykład o właśnie T-shaped marketerach B2B, no to wiadomo, że oni będą mieli rozwinięte bardziej pewne elementy typu związane na przykład z lead generation, związane z content marketingiem, ogrzewaniem leadów, przygotowaniem ich do sprzedaży, prowadzeniem dłuższych procesów sprzedażowych i marketingowych, a inne obszary znają na tyle, na ile jest to potrzebne po prostu w ich konkretnej dziedzinie. Natomiast to, co jest tutaj ważne, to to, że taki marketer jest w stanie właśnie łączyć bardzo wiele elementów i jest w stanie z tego składać konkretną strategię, która działa. No i dlaczego ja wspominałem już od wielu, wielu lat o tych T-shaped marketerach, bo w kontekście budowania wzrostów moim zdaniem to są bardzo dobre osoby, które są w stanie to robić. To znaczy nie zamykają się na jeden dział. To znaczy jak my mamy marketera, który jest dobry w SEO, albo jest dobry w PPC, albo jest dobry w kontencie, to ten marketer zazwyczaj klepie SEO, PPC czy treści i nie zastanawia się, czy to działa, czy nie działa, czy to dobrze się łączy z innymi rzeczami, czy się nie łączy. Patrzy na swoją działkę i nie patrzy na ten szeroki obrazek. Oczywiście upraszczam, bo to niekoniecznie musi tak wyglądać, nie chcę tutaj nikomu umniejszać. Natomiast taki T-shaped marketer właśnie patrzy szeroko, to znaczy nie skupia się tyle na jednym konkretnym kanale, który potrafi, tylko skupia się na efekcie i jest w stanie dobierać takie elementy tej układanki marketingowej, żeby osiągnąć efekt, czyli żeby budować wzrosty biznesowe, żeby generować leady, żeby lepiej konwertować te leady. Czyli on patrzy z perspektywy efektu, który chcemy osiągnąć i dobiera optymalne rozwiązania do tego efektu, a nie na odwrót, bo jeżeli mamy specjalistę wąsko wyspecjalizowanego, no to on będzie siłą rzeczy robił tę działkę, którą potrafi robić najlepiej, w której jest specjalistą i niekoniecznie będzie chciał, nie będzie to dla niego komfortowe, nie będzie to dla niego naturalne, żeby szukać innych rozwiązań dojścia do jakiegoś efektu. I to jest moim zdaniem clue, takie poszukiwanie, testowanie. Jeżeli słuchacie mojego podcastu, śledzicie moje treści, no to wiecie, że tak wygląda moje podejście do tego tematu i T-shaped marketerzy dobrze się tutaj sprawdzają. T-shaped marketerzy, growth marketerzy, możemy ich nazywać bardzo różnie, ale tak naprawdę clue jest takie, że to będą osoby, które patrzą na cel, dobierają różne rozwiązania, nie boją się różnych rozwiązań i potrafią te rozwiązania realizować, bo mają odpowiednio szeroką wiedzę. Natomiast co się zmieniło przez te 5 lat nagrywania podcastu, gdy już wtedy mówiłem, że T-shaped marketerzy będą ważnym elementem firm i powinniśmy jako przedsiębiorstwa, jako firmy, jako organizacje zainteresować się takimi właśnie specjalistami, no to zmieniło się bardzo wiele przez te 5 lat. Po pierwsze, I najważniejsze to technologia, czyli dzisiaj dużo mówi się o sztucznej inteligencji i moim zdaniem sztuczna inteligencja sprawi, że T-shaped marketerzy w firmach będą 3, 4 czy 5 razy bardziej wartościowi niż byli jeszcze 5 lat temu, z tego względu, że są w stanie samodzielnie realizować jeszcze większy kawałek tortu. To znaczy dzisiaj zobaczcie, że 5 lat temu, jak mieliśmy takiego T-shaped marketera, który wiedział, że potrzebujemy odpowiedniego contentu, stworzyć odpowiedni content do naszych celów, to oczywiście mógł to delegować. Natomiast dzisiaj taki T-shaped marketer może narzędziami AI tworzyć treści, których potrzebujemy i nie musi mieć specjalnych umiejętności copywriterskich, nie musi mieć specjalnych umiejętności z zakresu optymalizacji tego pod SEO i tak dalej. Musi mieć pewne umiejętności, natomiast technologia bardzo mocno może te umiejętności wspierać. On oczywiście musi mieć te umiejętności na jakimś tam poziomie, często podstawowym, w zależności od tego, o jakim obszarze mówimy, plus wiedzieć, jak wykorzystać technologię do tego, żeby realizować konkretne zadania. Więc ta technologia, sztuczna inteligencja przede wszystkim bardzo mocno będzie tutaj wspierała działania takich osób. Druga rzecz to automatyzacja. Coraz więcej jesteśmy w stanie automatyzować tego typu działań i to znowu będzie wspierało takie małe, zwinne, sprytne działy marketingu. Przez działy mam na myśli często jedną osobę, która obsługuje nawet całkiem duże przedsiębiorstwa, bo to już widzę u moich klientów z Growth Planu, czy takie dwu-, trzyosobowe działy, które naprawdę już mogą robić bardzo, bardzo dużo tej pracy marketingowej w różnych obszarach. No i trzeci taki element, który też przez ostatnie kilka lat, odkąd nagrywam ten podcast, bardzo mocno postępuje i też już się to przewijało wielokrotnie w tym podcaście, to jest upraszczanie pewnych elementów marketingu. To znaczy coraz mniej jest oddawane w ręce nas jako ludzi, a coraz więcej jest takich automatycznych, algorytmicznych systemów, które robią coś za nas. My musimy wiedzieć, jak coś zrobić w podstawowej wersji, natomiast później, tu świetnym przykładem są algorytmy PPC, czyli reklamy płatnej, później większość dzieje się poza nami. Tak jak mówiliśmy kilka lat temu sobie częściej o tym, jak targetować, jakie grupy odbiorców dobierać do reklam, tak dzisiaj większość reklam moich, u moich klientów, u moich znajomych to są reklamy, które w ogóle nie mają targetowania i opierają się na algorytmie, który sam dobiera sobie idealnych odbiorców i to te reklamy są najskuteczniejsze. Czyli dzisiaj tak naprawdę nie potrzebujemy wielkiej wiedzy o tym, kogo my chcemy targetować w reklamie i jak wyklikać takie targetowanie. Potrzebujemy tak naprawdę podstawowych umiejętności skonfigurowania reklamy, zrobienia dobrej kreacji, chociaż to też niekoniecznie, bo te kreacje elastyczne coraz mocniej tutaj wchodzą, to też jest taki trend, który to potwierdza, to o czym mówię. No i tak naprawdę większość roboty w tym obszarze dzieje się poza nami. Nie mamy na nią wpływu, ale robi to lepsze efekty często niż robota, którą zrobimy ręcznie i gdzie mamy ten wpływ na to, do kogo na przykład dociera taka reklama.
I to można zauważyć w bardzo, bardzo wielu obszarach. Systemy są coraz prostsze, te możliwości są coraz bardziej ograniczone, co oczywiście ma plusy i minusy czasami, natomiast prawda jest taka, że niekoniecznie bycie takim specjalistą, który jest w stanie wejść bardzo głęboko w jakiś temat i poświęca na to całe życie, to będzie optymalna ścieżka dla firmy, żeby takiego specjalistę mieć na pokładzie versus właśnie taki T-shaped marketer, który jest w stanie łączyć klocki z wielu dziedzin. Dlaczego to się w ogóle nazywa T-shaped marketer? No bo oczywiście to jest taki zestaw umiejętności w kształcie litery T. Ten daszek litery T, no to są właśnie te szerokie umiejętności, gdzie nie mamy tak głębokiej specjalizacji w tych umiejętnościach. Wiemy właśnie, jak wykorzystać podstawy. Takie typowe Pareto 20% wiedzy, które przekłada się na 80% efektów i jest kilka takich umiejętności, zazwyczaj dwie, trzy umiejętności najważniejsze dla danego modelu biznesowego, w które wchodzimy trochę głębiej, zagłębiamy się, bo tam możemy wyciągnąć więcej wartości dla danego typu biznesu. Przypuszczam, że jeżeli myślisz o swoim typie biznesu, to już wiesz, jakie to są dwie, trzy umiejętności. Dlatego też kurs T-Shaped jest podzielony na specjalizacje. Nie robiłem jednego dla wszystkich marketerów, bo te głębokie umiejętności przede wszystkim i ten zakres, którym my się zajmujemy zarówno w kontekście szerokich, jak i głębszych umiejętności, jest bardzo zależny od typu biznesu. W B2B to będą zupełnie inne umiejętności niż na przykład w e-commerce. No i tu bardzo ważne jest, żeby dobrze zaplanować sobie te głębokie kompetencje. Jeżeli jesteś marketerem albo masz marketerów w swoim zespole, to bardzo ważne jest, żeby zdobywając te kompetencje dobrze wybrać te, które będziemy pogłębiać mocniej, a które będziemy znać na trochę bardziej ogólnym poziomie i z których będziemy mogli czerpać, bo to będzie wystarczające. No i tutaj tak naprawdę dobrze jest wejść sobie w to, jak wyglądają procesy, jak wygląda ścieżka, którą przechodzi nasz klient w naszym biznesie. To jest bardzo ważne, nie róbmy tego dlatego, że coś robi konkurencja, dlatego, że coś jest modne albo dlatego, że w czymś czujemy się komfortowo, tylko zastanówmy się, co będzie miało największą wartość. Dobra, i teraz kilka takich pytań sobie tutaj wynotowałem, które mogą Wam przyjść do głowy albo i nie, ale i tak na nie odpowiem. Pierwsze pytanie, czy T-shaped marketer to jest taki jednoosobowy zespół? No i czasami rzeczywiście tak będzie i w małych firmach moim zdaniem dobry taki T-shaped marketer może być śmiało jednoosobowym działem marketingu i moim zdaniem te małe firmy z biegiem czasu, między innymi właśnie przez te tematy, o których wspominałem, AI, automatyzacja, coraz niższa bariera wejścia w różne działy marketingu, to te firmy będą coraz większe, to znaczy jeden dobry T-shaped marketer będzie w stanie obsługiwać coraz większe firmy, moim zdaniem. Natomiast pamiętajmy, że taką zaletą T-shaped marketera jest też to, że on wie, a przynajmniej powinien wiedzieć co i komu zdelegować, jeżeli jest taka potrzeba. No i może się wspierać zarówno in-house jakimiś osobami, które mamy do dyspozycji albo które możemy zrekrutować, jak i zewnętrznymi specjalistami, freelancerami, agencjami itd. Natomiast pierwszy krok to jest w ogóle wiedza, co my chcemy zdelegować, w jakim zakresie, jak to powinno wyglądać. Czyli znowu, jeżeli tutaj dochodzimy do takiego miejsca, że potrzebujemy jakiejś głębokiej specjalizacji z jakiegoś powodu, bo ona nam świetnie działa i chcemy iść krok dalej i krok dalej, jeszcze dalej, no to ten T-shaped marketer będzie o tym wiedział i on nie musi mieć tej wiedzy, ale może to zdelegować, będzie w stanie ocenić, kogo wybrać, w jakim zakresie, ile to powinno kosztować i tak dalej. Drugie takie pytanie istotne, czy na rynku jest jeszcze miejsce dla takich wąsko wyspecjalizowanych specjalistów? No i moim zdaniem jest oczywiście miejsce. Tutaj nie ma co, wiecie, świat nie jest czarno-biały, że teraz to tylko T-shaped marketerzy będą na rynku, a wąscy specjaliści nie. Moim zdaniem będzie rosła bardzo dynamicznie rola T-shaped marketerów w organizacjach, szczególnie takich działach in-house'owych w firmie, ale nie tylko. Natomiast dla wąsko wyspecjalizowanych specjalistów, masło maślane trochę, ale tak to chyba trzeba ująć, też jest miejsce. Dla tych najlepszych moim zdaniem zawsze po prostu będzie miejsce, dla tych realnych specjalistów, nie tych, którzy sobie to wpiszą na LinkedInie, tylko tych, którzy mają bardzo głęboką specjalizację i są w stanie rozwiązywać najtrudniejsze problemy i zająć się najtrudniejszymi case'ami, to zawsze będzie miejsce na rynku, bo zawsze znajdą się biznesy, które będą chciały wejść bardzo głęboko w jakiś z obszarów. To taki temat uspokajający może w kontekście mojego produktu i tego kursu T-Shaped. Nie jest to właściwa informacja, którą powinienem <laughs> tutaj przekazywać, jeżeli jesteś specjalistą głęboko wyspecjalizowanym w jakimś temacie, ale taka jest prawda. Uważam, że po prostu ci najlepsi dalej będą mieli miejsce na rynku i to się raczej nie zmieni. Chociaż rzecz jasna trzeba sobie odpowiednio dobrać tą specjalizację, bo niektóre będą wymierały moim zdaniem dosyć szybko te specjalizacje, a niektóre pewnie pozostaną mniej więcej na tym samym poziomie, na którym są teraz. No i jak zostać takim T-shaped marketerem, który będzie w stanie realnie realizować te zadania? Słuchajcie, 2 lata temu powstał projekt Growth Plan. To już naprawdę minęły 2 lata prawie od tego czasu. No i Growth Plan, jak pewnie wiecie albo i nie, to jest taka moja metodyka budowania wzrostów, która pomaga biznesom strategicznie ułożyć działania growth, zaplanować konkretne kroki, dostarczyć konkretne procesy ich realizacji. Mamy tam po prostu procesy realizacji, mamy konkretny plan działania, spotykamy się, warsztatowo rozpracowujemy te tematy. Jest to taki z jednej strony konkretny plan, strategia, kroki, jak tą strategię realizować, moje wsparcie indywidualne i tak sobie te wzrosty budujemy. Natomiast problem jest taki, że w firmach, z którymi ja pracuję w ramach Growth Planu, często brakowało tak zwanych mocy przerobowych i właśnie takich dobrych T-shaped marketerów, czyli mieliśmy tam w firmach często kogoś, kto realizował jakieś specjalistyczne rzeczy, jakiś jeden obszar. Mieliśmy często agencje, którym firmy płaciły wiele dziesiąt tysięcy złotych, ale brakowało właśnie takich T-shaped marketerów, którzy mogą te działania realizować na co dzień. No i właśnie stąd powstał ten pomysł stworzenia moim zdaniem najbardziej takiego intensywnego i kompleksowego kursu, który przygotuje T-shaped marketerów do pracy. Realizowałem wiele, może niewiele, ale kilka ostatnio rekrutacji właśnie dla firm, które pracują w ramach Growth Planu i które potrzebowały takiego T-shaped marketera, więc zderzyłem się z tym, jakich kandydatów mamy na rynku, czego im brakuje, czego im potrzeba. No i ten kurs T-shaped Marketer, on będzie trwał 24 tygodnie, 6 miesięcy pracy i będzie to taki bardzo praktyczny program wypełniony prawdziwymi case'ami, prawdziwymi projektami, które trzeba będzie zrealizować. Tam będzie 10 praktycznych projektów po drodze do zrealizowania, które takiemu marketerowi oczywiście dają portfolio, którym może się pochwalić przed klientem, przed potencjalnym pracodawcą, a jeżeli ktoś już tą pracę ma, no to po prostu może tą wiedzę od razu wdrożyć w życie, przećwiczyć i nie pracujemy tutaj tylko na teorii. Słuchajcie, pierwsza edycja wystartuje we wrześniu tego roku, czyli 2024, bo nie wiem, kiedy słuchasz tego podcastu, i będzie poświęcona właśnie specjalizacji B2B, ale tak jak wspomniałem, w przyszłości będą, mam nadzieję, też takie specjalizacje dla innych modeli biznesowych. Także jeżeli jesteś marketerem, jeżeli jesteś przedsiębiorcą, no to mocno Cię zapraszam do zapoznania się z tym. Linki znajdziesz w opisie do tego odcinka podcastu. Ciekaw jestem Waszego zdania, dajcie znać, co myślicie w kontekście przyszłości marketingu, tak naprawdę w kontekście tego kierunku, w którym będzie marketing zmierzał. Ja wierzę od wielu lat w T-shaped marketerów i w ten kierunek, ale jestem ciekaw, co Wy o tym myślicie, jak Wy podchodzicie do tego od strony przedsiębiorców, którzy budują swoje działy marketingu, jak i marketerów, którzy pracują w tego typu działach marketingu albo pracują z klientami, jak w Waszych oczach zmienia się ten właśnie rynek. Także dzisiaj taki trochę teoretyczny odcinek, myślę, że też mocno promocyjny, nie ma co ukrywać, ale jest to ważny projekt. Teraz czeka nas pół roku pracy z 60 osobami, które dołączą do pierwszej edycji. Mam nadzieję, że to będzie fajna rzecz. Aha, właśnie, jeżeli jesteś biznesem B2B i chcesz mieć taką osobę w swoim zespole, no to za pół roku myślę, że będziemy mieli kilku fajnych absolwentów, których będziemy rekrutować do tych firm. Oczywiście absolwentów, którzy przejdą przez całą ścieżkę weryfikacji też tego skillsetu. Może dzisiaj już się nie będę o tym rozwodził, ale jest tam cała ścieżka weryfikacji tych umiejętności zdobytych przez taką osobę. No i będziemy rekrutować ich do fajnych firm B2B, więc jeżeli jesteś taką firmą, to też możesz dać znać. Jest już kilka firm w kolejce, ale mam nadzieję, że stosunkowo dużo absolwentów przejdzie przez tą wymagającą ścieżkę. A jeżeli jesteś oczywiście biznesem, który szuka wsparcia strategicznego, chcesz poukładać swoje procesy, zbudować być może w ogóle te procesy przewidywalnych wzrostów, to zapraszam Cię też do growthplan.pl, umówisz tam rozmowę ze mną, ocenimy, czy Growth Plan jest dla Ciebie i wspólnie taką strategię, taki plan do realizacji razem z moją indywidualną pomocą zbudujemy i zrealizujemy.
Także dzisiaj dwa solidne call to action na koniec odcinka dla marketerów, dla przedsiębiorców. Zapraszam do rozmowy. No i zapraszam też do kolejnego odcinka podcastu za, mam nadzieję, 2 tygodnie. Trzymajcie się, cześć.